Halo, halo, czy konie mnie słyszą? W ten piękny sobotni poranek ruszamy w trasę. Dzisiaj taki kurs okolicznościowy. Wieziemy panią Jadwigę i pana Irka. To jest prezent od rodziny z okazji pięćdziesiątej rocznicy ślubu. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, kochani. Dobrze. Ruszamy.
A my mamy w tym roku czterdzieści.
Wy macie czterdzieści, no to Marek też trzeba cię będzie przewieźć. <laughs> Kiedy?
W lipcu.
W lipcu, no to zobacz, no to już niedługo. Wszystko dobrze?
A bo jedziemy na punkt widokowy?
Tak. Jedziemy na punkt widokowy, tylko inną drogą, bo tam przez Kikowo mamy pozamykane, więc musimy trochę objechać.
Ale to kawałek po asfalcie pojedziemy, nie?
Tak, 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 no tak zawsze, jak wyjedziemy tam.
Bo tu teraz nawet wolno jeździć samochodem chyba, nie? Tu po tej drodze.
Tak.
Nie. Oj, okulary trzeba ubrać, bo pryska trochę.
No, spod kopyt będzie leciało,
Ale jak tak szybciej.
więc ubierz. Uwaga, gałęzie. Ale dziewczyny.
Dalej.
No, ale, ale. Tu bobry zobacz, jaką robotę porobiły.
No. O.
O, pięknie. Uwaga. Spokój, spokój. Spokojnie. Ańka. Spokojnie. Raszka, widzę jakiś liść już w pysku tam ma z, <laughs> z boku, nie widzisz, ale coś tam musiała wcinać na postoju.
Gdzie?
Nie, nie, tam z drugiej strony od zewnątrz. Nie będziesz widzieć.
Aha, no widzę, widzę.
No, widzisz?
Taki zielony.
No.
Ale wędzidło ma to chyba nie może za dużo jeść, nie?
No, tyle sobie tam przeżuje.
A wędzidło ma po to, żeby nie jadło i żeby można było nim sterować.
Tak, wędzidło ma do, do kierunku.
Teraz będzie akacje będą. Tu jest i tu teraz konie muszą iść po akacje.
Uwaga. Jaka gałązka jest.
Tu będzie teraz trochę dżungla.
No, las zarósł, nie?
Mhm.
<laughs> Las zarósł.
Tu uwaga, bo tu są takie, panie Irku.
Nikt nie jeździ.
No, nikt nie jeździ. To tak jest.
Ona liże ten dyszel.
Aha.
Żanie.
Żania, no.
Ta się nie wystraszy tego niebieskiego.
Nie. Idzie sobie spokojnie, aczkolwiek tak wiesz. Raszeczka też taka się. Palety, deski jakieś. Coś se przywiózł tutaj.
Teraz uwaga, bo za chwilę będą takie dziury.
No tu będzie najgorszy odcinek, no.
Tu bobki widzę leżą też, to tu też konie szły chyba. Tu, po pana Marka stronie, widzi pan?
Mhm.
I to świeże chyba, nie?
Dobra, dalej.
Jeszcze ciepło.
<laughs> No, dziewczyny, góreczka.
Lepiej się chwycić. Pan Irek podskakuje. Tu skręcamy?
Nie, no prosto, Brunuś, no co pierwszy raz tu jedziesz ze mną?
No, dużo razy jechałem, ale trasy mogły się zmienić.
No.
W tym sezonie jeszcze tu nie jechałem.
A, pięknie.
A ty jechałeś?
Zboże, nie.
A to jest chyba jęczmień, nie?
Mhm.
O zimę, nie? Dochodzi.
To jest jęczmień, panie Marku?
Tak.
A czemu Raszka ma takie kółeczka, a ty Żenia nie ma?
Gdzie?
Tamte takie duże, no.
Tu? Że ma też, tylko inaczej obrócone. I trochę w innej formie, nie? To jest do lejce, jakbyś dal z przodu miał parę koni albo jednego konia, wiesz? Zobacz, Marek, jak tu przeorane, co tu dużego jechało, kurczę, nie? Jakie tu bruzdy są. Harwestery jakieś coś?
Mhm.
Pięknie. Pogoda idealna.
Tak?
Aha, tam, widziałem.
A, jedziemy dziewczyny.
Bo tam chyba, jakby my prosto jechali, to...
Też byśmy dojechali. Uwaga, gąski. Co dziewczyny, gdzie mi tam po rowach łazicie?
Mm. Ja widziałam. Tata do góry się pani pyta, czy jest czy...
Nie, nie, nie. Absolutnie. Halo, halo, halo?
No, widzisz, dobrze, że dzisiaj jedziemy, bo jutro tu jest jakiś wyścig Mar- Marek kolarski i będzie tu pozamykane wszystko, no widzisz?
Tak? Mhm.
Wyścig kolarski, tak, droga zamknięta jutro będzie. piętnastego, no, czyli jutro. Dobry. Nic tam nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. No, dziewczyny, i dostojnym kusikiem przez wioseczkę. Równiutko.
Z powrotem pojedziemy tam.
Tak, tak, z powrotem tędy, tak. I tam, wiesz, w dół zjedziemy, nie? Na Kikowski komin i odbijemy w lewo. Jeszcze to Jedzie coś za nami, Bruno? Jaki jest samochód? Duży?
Nie, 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 gdzie tu, Raszka, gdzie tu?
Aha, ona
No, <laughs> już tu przystanek chciała sobie tu na bok zjechać. Zobacz, zobacz, jak...
pamięta.
Uh-huh. Zobacz, jeszcze pozamykane, ale tu już parasole. Parasole już są.
Dużo więcej miejsca zrobili w tym roku.
Mhm. Piaskownica dla dzieciaków. Ale, ale, ale.
Jedź, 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 jedź.
Dalej, idziemy. Dalej. Ale. Raszka. Postaramy się. Mandatów nie chcemy. Ty, Marek, huśtawkę tu zamontowali, patrz.
No, kible chociaż.
Kurde.
Albo nie, bo będą żarły.
No, to tu staniemy z boku. Tak, tak, tak.
A.
No.
Żania zaraz będzie wymyślać.
No. Dobra.
dziesięć minut postoju. Kto chce rozprostować nogi, ja wam zrobię obydwom. Tak. Dobrze. Dobra. Proszę bardzo. Dalej. O. Dalej.